Śnieżna zima i góry to super duet. My spróbujemy jednak przekonać Państwa, że na nizinie zimą wcale nie musi być nudno. Sporo zimowych atrakcji czeka na Państwa w krainie Świętej Anny na Opolszczyźnie. Jakie to atrakcje? Sprawdzimy już za chwilę. Żeby na kulig się wybrać, to śnieg musi być, tak?
Podstawowa sprawa, tak. Musi być śnieg, bo inaczej kulig się nie odbędzie. <laughs>
W tym roku na razie śnieg, do, ta śnieżna pogoda dopisuje. Pani mówi, że w tamtym roku, właśnie w tamtym roku udało się zorganizować jakieś kuligi?
Nie udało się zorganizować, było tylko trzy dni śniegu i praktycznie zanim żeśmy się umówili, to śnieg stopniał.
Ale chętni byli, tak?
Chętni byli, tak, byli chętni, tak.
Dobra zabawa, jest dużo śmiechu, grzane wino, y, miła atmosfera, piękne widoki, jak widać. <laughs>
Podczas kuligu. Jak szybko można jechać?
W zależności od tego, jaki jest woźnica. <laughs> Ale pewnie będziemy mieli okazję się przekonać, że można jechać i szybciej na tych saniach.
Pan Wilhelm Kopica, woźnica rozważny, tak? Tutaj pani mówiła, że rozważny woźnica wiezie.
Tak, no oczywiście to jest pierwsza sprawa, bezpieczeństwo tych, których się wiezie na kuliku, no i oczywiście bezpieczeństwo koni. To są dwie najważniejsze rzeczy. No prędkości są różne w zależności od chodu, jakiego, jaki osiągnie koń. No w kłusie gdzieś w granicach dwunastu do czternastu kilometrów na godzinę, no a w takim galopie no to prędkość może być duża, bo to już może być w granicach trzydziestu do czterdziestu kilometrów, to może sunąć spokojnie z takim zaprzęgiem kulikowym.
Myśmy panią towarzyszyli tylko przez chwilkę. E, Jak długo jeszcze panie zamierzają się dzisiaj bawić właśnie na kuligu?
Do jutra.
Do jutra? <laughs> Na pewno.
Rano prosto do pracy. Prosto do pracy, po kuliku, po ognisku. Tak.
To w takim razie miłej zabawy.
Dziękujemy bardzo.